Ej, ej, nie wiem, co tu poszło, ale to źle. To jest druga część piosenki. Sorry za to wszystko, co ja robiłem. Dla suby. Dajcie mi suba! Dawno nie byłem na YouTubie. To jest po prostu powrót mój! Mam 9 lat, kiedyś miałem 6, 8. Hej, hej! To coś nowego się trafiło w tej szkole. Szkoła, dobra, druga klasa, ale zaraz trzecia. Moja stara, już nie masz czasu na uczenie. Trzecia, trzecia. Sprawdzian. Angielski najlepszy, religia najlepszy, WF najlepszy, komputery najlepsze! Lecę na moje stare AI ci poszło do dupy. Ej, ej, to nie jest AI, które ja śpiewam to. Aha. Po prostu AI ci zmieściło to, co chcesz. Ej, ej, nagrywam to po to, żeby daliście mi suba i lajka. Nie klikaj dźwięk, bo będzie się stanie coś strasznego. Sorry, nie klikaj dźwięk, bo stanie się. Zapraszam na TikToka. Tam na TikToku mam różne sprawy, różne wszystko. No, zapraszam na TikTok, się nazywa, mogę wam pokazać. Gdzieś tam mam to, ale dobra, dobra. Mogę wam pokazać TikTok. Jakiego mam, to sorry za takie dźwięki. O, teraz będzie lepiej. TikTok. Kurde, by się przydało trochę.
Ej, wiecie może, gdzie jest kot Olga, bo my po mieście szukamy jej. A ja już mam zdjęcie, więc ona jest tutaj w Gubinie, a my jej szukamy, bo już poszła w galerii.
O, dobra.
Piszcie w komentarzach, gdzie ją widzieliście.
Dobra.
Albo gdzie jest. Ej, wiecie może, gdzie jest kot Olga?
TikTok mój. Dawajcie, polubcie. Nazywa się Sigme AR 10. Proszę, polubcie go. Mamy samochodziki, mamy gównianiki. Robię sobie pum, pim, pam, pum, pa. Tu, tu, tu.
Kocham patrzeć w twoje oczy, ja w nich tonę.
Chciałbym powrócić do czasów, kiedy oglądałem bajki. Niepotrzebny był nam browar, jointy albo fajki.
Góra.
Chciałbym powrócić Do czasów, kiedy oglądałem.
Dobra, widzowie, dzisiaj na to wszystko będę częściej nagrywać. Postaram się na przykład. Nara, dobrze było z wami. To teraz może nie będę nagrywał. Smutna wiadomo, bo będę nagrywał live'a. Jutro! Live'a jutro! Rozumiecie? Jutro! Jutro to... A twój stary idzie do pół browara. O godzinie 15:15 albo 15:23, bo ja wychodzę 15:15 ze szkoły. A nara. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczcie film czy Dubai Chocolate. Nara.